Siema, jestem Birut, to kolejny odcinek na moim kanale, dziesiąty odcinek z serii Wściekłe Wilki. Moi drodzy, ruszamy po transfery. To musi być potężne okno, to bo to jest kolejny sezon z Ligą Mistrzów i ewidentnie ostatni sezon pokazał, że po prostu brakuje nam siły. A więc moi drodzy, tak jak w sumie powtarzałem już parę razy, no kariery na tym kanale nie są w stu procentach realistyczne. One są w miarę realne, aczkolwiek no zdarzają się tutaj po prostu momenty, w których ten realizm nie jest aż tak, e, aż tak duży, jaki jest, gdy gram sobie prywatnie. E, stąd też, no na przykład skłaniam się ku zakupowi Roberta Lewandowskiego. Słuchajcie, osiemdziesiąt pięć overalla, on ewidentnie spadł. Tutaj musiał być bardzo słaby sezon. Może od nas dostać szansę, szansę zespołu, który gra w Lidze Mistrzów. Uważam, że ten transfer nie będzie głupi. A więc tak. Od czego w ogóle sobie zaczniemy? Zaczniemy sobie od oferty za Svanberga. Mamy ofertę z Lombardii i z Atletico, Atletico Bilbao. No i to odrzucam, no, no nie lubię takich rzeczy robić, więc tak naprawdę zostaje nam oferta z Interu i bardzo bym chciał tutaj no się z nimi dogadać, bo Svanberg to po prostu nie jest ten poziom. Zwyczajnie w świecie. Zobaczmy, ile Inter może dać, chce dać. No i widzę, że tutaj łatwo nie będzie, ale spróbujmy jakoś ich przekonać. No i mamy dwadzieścia dwa dziewięćset. To nie jest zła kwota, biorąc pod uwagę to, że on chyba złożył prośbę o transfer, z tego, co, z tego co kojarzę. A więc moi drodzy, mamy pierwszy ruch, em, praktycznie już dokonany. I oczywiście, e, jego następcą będzie, będzie pewien pan, e, już wam mówię kto, oczywiście Angelo, Angelo, Angelo Stiller. Nie wiem, jak to imię się czyta, w sumie po niemiecku, Angelo chyba, nie? Angelo Stiller, uważam, że to będzie świetny ruch, on tutaj będzie bardzo pasować. Wydaje mi się, że na ósemce da radę, że, że, że tam Arnold, e, nie, nie, nie powinien sobie przeszkadzać z Arnoldem, może tak. No i zobaczmy, ile Stuttgart sobie za niego życzy. Ja zaoferuję coś takiego, no i tak na wszelki wypadek jakiś szrot może im tutaj dorzucimy. E, mamy kogoś w ogóle takiego fatalnego jakiegoś? O, taki Schulze na przykład i zobaczmy, co na to Stuttgart. Oni nawet tego bramkarza chcą. Eee, no wiecie co, no bramkarz tak akurat zostanie. I wtedy macie coś takiego, macie więcej procent i myślę, że możemy się dogadać. Svanberga chcą. Hmm, to nie byłoby głupie, ale dużo mniej kasy. Mm-mm, nie, takie coś nie wchodzi w grę. Takie coś nie wchodzi w grę. Oferuję wam coś takiego, akceptujcie to. dwadzieścia pięć trzysta, super, jak najbardziej, poniżej wartości. Dokładamy, nie wiem, z cztery miliony, no i tak naprawdę mamy zawodnika o trzy overall lepszego, o dwa overall lepszego. Także uważam, że jest to genialny ruch, a dokładamy niecałe trzy miliony, lekko powyżej dwóch, więc słuchajcie, no mocny początek odcinka, wzmacniamy się, no i Angelo Stiller uważam, że będzie genialnym ruchem, pięć lat kontrakt, on się zgadza cudownie, widać, że chce tu grać, chociaż ta klauzula mnie tutaj yy, zdziwiła.
Nie wiem po co ona. Natomiast e, myślę, że z płacą nie będzie problemu, więc zobaczmy. Ja mogę Ci dać nawet czterdzieści pięć tysięcy. <clears throat> No i bonus sto koła. Co na to, Angelo? On się zgadza. Pięknie. Będzie naprawdę bardzo dobrze zarabiać, biorąc pod uwagę to, ile zarabiają zawodnicy w naszym klubie, więc wydaje mi się, że powinien być zadowolonym ten, co za Ortalion ma w ogóle. Eee, słuchajcie, pomijam tą cutscenkę, wszyscy dobrze wiemy, jak ona wygląda, nikt jej już nie ogląda. Eee, zdjęcie to ma dziwne, nie ukrywam. Mam nadzieję, że wygląda gorzej niż gra na boisku. Eee, ocena C tylko, to ciekawe. dwadzieścia milionów niby można było za niego. No coś mi się nie chce w to wierzyć, ale okej. Okay. Tak uważa nasz asystent. E, słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz do załatwienia. Mamy tutaj naprawdę ciekawego zawodnika. I sprawa jest taka, że on miał zainteresowanie Borussią. Ale widzę, że się z nim nie dogadał. No ale skoro Borussia się nim interesuje, to wydaje mi się, że on coś tam potrafi. Nie potrzebujemy prawego obrońcy, ale słuchajcie, talentów e, nigdy nie za dużo. Zobaczmy, plan na przyszłość? Uuu, e, nie, kurde, czy ja chcę to robić? Czy ja, słuchajcie, nie wiem, czy chcę takiego kozaka do klubu ściągać za darmo. Aczkolwiek, no... No, skoro się napatoczył, to czemu nie? Z Borussią się nie dogadał, to może się z nami dogada. Wiecie co? Spróbujmy. Nie mam pojęcia, ile mu dać pieniędzy. Dajmy mu dwadzieścia osiem, sto tysięcy, może trochę więcej, sto pięćdziesiąt, bo myślałem, że to będzie, nie wiem, gościu siedemdziesiąt cztery overalla, ale tu widzę, że to tak pod osiemdziesiąt podchodzi. Eee, także no, powiem szczerze, że się nie spodziewałem. Z dupy w ogóle bonus dwieście tysięcy, żeby po prostu go wybadać trochę. On się zgadza, bonus za bramki jako prawy obrońca. Nie mam pojęcia, jak on wygląda, ale skoro chce ważnego, no to chyba musi mieć to z siedemdziesiąt siedem czy osiem. Niespodziewany ruch transferowy, Elijah Simons, prawy obrońca, przechodzi do Wolfsburga. I zobaczmy, jak on wygląda. Uhuhu, siedemdziesiąt osiem overalla, moi drodzy. To mi się po osiemnaście. Okej, okej. Troszkę mi to zaburza plany, jeżeli chodzi o nasz skład. Bo nie spodziewałem się, że tutaj taki kozak do nas dojdzie. No ale słuchajcie, Maile kończy się kontrakt. Mamy tego Dedicia, mamy Simonsa. Ja pierdzielę, tego się nie spodziewałem. Słuchajcie, a może damy go na pomoc? Nie, chyba go nie damy na pomoc, z tego co widzę. E, no ale go może tutaj... No nie, to jest typowo prawy obrońca. A może na przykład Dedicia gdzieś coś ten... Też się nie da nigdzie go dać. Też się go nigdzie nie da dać. E, musimy się kogoś pozbyć. Nie chciałem tego robić, ale No to jest okazja. To jest... Ja w ogóle nie spodziewałem się, że to będzie aż taki szef, nie? Słuchajcie, no wydaje mi się, że musimy się pozbyć jednego z prawych obrońców. Tylko pytanie, ej, ale to jest w ogóle lewy obrońca. Słuchajcie, to jest lewy obrońca de facto. On jest prawo, lewonożny, więc teoretycznie możemy tutaj pomyśleć jeszcze nad wyrzuceniem Hartmana i Rote. No właśnie, Rote miał fatalny sezon. Miał poniżej sześciu średnią ocenę. To jest naprawdę dramat. A co gdybyśmy tego Rote wypożyczyli? No bo Dedić dopiero do nas przyszedł. Ja pierdzielę, ale co teraz kłopot zrobiłem. Eee, no co, no Maile nie sprzedam, no Maile jest szefem. Musimy się pozbyć kogoś z trójki e, Rote, Maile i Dedić. I kurczę, naprawdę nie chciałem tego robić. Ale no takich okazji, no nie mogę przegapić takiej okazji. No a nie możemy mieć aż tylu typa. Wiecie co? Ja bym wypożyczył tego Rotę, bo on ewidentnie nie dawał rady. On ewidentnie nie dawał rady. Maile pograł u nas jeszcze rok. Ym, a Simonsa zmienimy na lewą obronę. Wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł, no bo mówię, Rota miał naprawdę fatalny sezon. pięć dziewięćdziesiąt średnia ocena to jest, no serio, rzadko kiedy zdarza się aż tak fatalna średnia ocena. My oczywiście mamy trochę pieniędzy, bo odszedł od nas Tomas. Odszedł od nas Tomas mm, w zeszłym okienku, w sensie właśnie poza okienkiem, przed tym okienkiem chwilę, więc kasa z niego jest. I wydaje mi się, że tą kasę powinniśmy wydać na Roberta Lewandowskiego. Nie mam pojęcia, czy dobrze robię, ale uważam, że no nie jest to realistyczne, oczywiście, bo on w rzeczywistości w Barcelonie będzie grał. Chociaż nie, to jest trzeci sezon. Ej, nie, co ja gadam? To jest realistyczne w miarę takie, wiecie, to jest trzeci sezon. To jest trzeci sezon, więc jak najbardziej ten transfer ma sens. Bo to nie jest drugi. W drugim sezonie to byłoby trochę dyskusyjne, ale w trzecim sezonie uważam, że to już ma jakiś tam sens. Zobaczmy, ile oni za niego chcą. Ja mogę dać, wiem, że ten procent od sprzedaży to jest w ogóle bzdura, no ale to jest FIFA, może się na to nabiorą. I zobaczmy. czterdzieści trzy miliony za lewego? No nie, no nie róbcie sobie żartów, no. No proszę was, no co to jest? Co to jest? To tak to my się nie dogadamy. trzydzieści? No nie, no zejdźcie z kwoty, no na pewno macie kogoś tam na zastępstwo. Muszą to przemyśleć, okej, no to jest dziesięć milionów poniżej tego, co nie chcą dostać. No ja na pewno nie dam e, czterdziestu za niego, <clears throat> no bo to jest zdecydowanie za dużo. Słuchajcie, lecimy dalej, mamy zrobione dwa ruchy transferowe, czekamy co, e, co, co tam dalej się będzie dziać. E, czekamy za ofertami, za Rotę, może nawet Kolierakis, ktoś się zainteresuje nim. Oferta z lewego. Przyjęli to? Nie, ale okej, to idzie w dobrą stronę, słuchajcie, to idzie naprawdę w dobrą stronę. E, Zeszli pięć milionów, no to ja w tym momencie chciałbym zrobić coś takiego, trzydzieści dwa miliony.
I może chcecie Odogu. Słuchajcie, to jest duży talent. trzydzieści milionów i Odogu. Co wy na to? Okej, okej. Na to liczyłem, nie ukrywam. Liczyłem na to, że oni będą chcieli od nas procent od transferu. E, więc to mi się bardzo podoba. W ogóle tu coś się zepsuło. O, teraz. Teraz macie, macie mieliście jakiegoś zooma. To mi się podoba, bo e, procent od sprzedaży, da, od sprzedaży daje nam możliwość zejścia tutaj z ceny, a dodania procentu tutaj. Zobaczmy, co oni na to. trzydzieści trzy siedemset. No nie, nie, nie. Jeszcze musicie trochę zejść. Ja mogę dać tyle i tu macie dwanaście procent. Kurczę, no. Słuchajcie, nie wiem, czy tutaj uda się jeszcze trochę zejść. Na pewno musimy zejść poniżej wartości, ale ewidentnie oni nie chcą więcej procent. No widzicie, tu są ciężary. Spróbujmy jeszcze jeden raz. Spróbujmy jeszcze jeden raz trzydzieści jeden dziewięćset i spróbujmy im nawet tutaj dać te piętnaście, siedemnaście procent. Niech mają. Okej, no i mamy to, słuchajcie, to jest dużo. Ja wiem, że to jest dużo. Bardzo dużo. I ten overall będzie mu spadać, ale to jest Robert Lewandowski, no. To jest Robert Lewandowski, słuchajcie. To ten ruch po prostu nie ma co żałować. Nie ma co żałować. Uważam, że ruch świetny i, i, to, i to po prostu odda. Zobaczycie, lewy naprawdę odda. Wiem, że to nie jest turbo realistyczny transfer, wiem o tym, ale liczy się zabawa. I uważam, że dzięki takiemu transferowi ta zabawa będzie. Trzy lata kontrakt, no to jest profesjonalista. On do czterdziestki chce grać w Bundeslidze. Widzi tutaj e, naprawdę... O, zapomniałem, że to będzie kłopot z pensją. <laughs> Spróbujemy Lewandowskiego e, troszkę tutaj obniżyć. On nie ma, on nie zarabia dużo, ale my nawet nie mamy jednej trzeciej takich jakby nie dajemy. W sensie jednej trzeciej tego, co on zarabia, to my nie dajemy zawodnikom nawet. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy to jest w ogóle jakaś chora, chora pensja, jeżeli chodzi o Wolfsburg. Spróbujmy, no nie, no, no musi być dziewięćdziesiąt. Kurde, czy ja chcę ryzykować? Dobra, dziewięćdziesiąt. Bonus za podpis, półtora miliona, mamy pieniądze. I za dwadzieścia pięć bramek, lewy, cztery i pół miliona. Nawet pięć, okej, piątka. Proszę, żeby się nie obraził. On się zgadza. Ciekawe, czy mogą dać mniej. Ciekawe, o ile mogą mniej dać. No ale jeżeli on strzeli dwadzieścia pięć goli, słuchajcie, to się w ogóle zwróci z koszulek. To, ten transfer się zwróci z koszulek. Przychodzi do nas gwiazda. Gwiazda po prostu, no, to jest najlepszy napastnik w historii futbolu. Najlepsza dziewiątka w historii futbolu. I zobaczycie, że to się spłaci. No przywitany jako gwiazda. E, pensję dostał bardzo dużą jak na nasz zespół. Bonus za podpis pięć milionów, to są chore pieniądze. No ale to się spłaci z koszuleczek, tak jak mówiłem, sprzeda się.
tych koszulek tyle, że po prostu lewy, że lewy tutaj się spłaci. No jesteśmy pod niesamowitym wrażeniem tego, jak wygląda Robert. Eee, jedenastka, no nie, no panowie, no to jest, nie, nie, no, to jest R L dziewięć, a nie R L jedenaście, no nie róbmy sobie żartów. Tak jak Depay oddał w Barcelonie lewemu dziewiątkę, taki tutaj posiadacz tej dziewiątki, kim ktokolwiek nim jest, musi oddać lewemu ten numer. Tomasa sprzedaliśmy, Tomasa sprzedaliśmy za około dwadzieścia baniek. Eee, lewego kupujemy za około dziesięć więcej. Także nie jest źle. Not bad. Jestem ciekaw, jak ten ziomeczek wygląda. Dobrze, słuchajcie. Robert Lewandowski zawodnikiem Wolfsburga. Wraca do Bundesligi. Mało kto się spodziewał, że to będzie akurat Wolfsburg. No ale aktualnie jesteśmy bardzo silnym zespołem w tej lidze, a więc nie ma co się dziwić. Robert Lewandowski, ja pierdzielę, lis pola karnego, no Nmecha, możesz teraz tak się uczyć od niego, że to jest szok, nie? Serio, Nmecha może tyle wyciągnąć teraz. Dobrze. Kończy się kontrakt Wimmerowi. Um, Skov Olsen ma ofertę z Napoli. Schmidt jak się rozwinął. O proszę, proszę, proszę. No, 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 z tego Schmidta może coś będzie. Amura. Bardzo cię lubię, ale zmienisz swój numer na jedenaście. I albo siedem, jeżeli jest wolne. Stiller ma. Stiller nie będzie mieć. Ehm, zmieniamy numery, słuchajcie. Zmieniamy numery. Albo wiesz co, Amura? Ja mam lepszy pomysł. Ty dostaniesz dziesiątkę. Ty dostaniesz dziesiątkę. Niczym Leo Messi. Przecież Nmecha ją miał. Dobra, no tak Nmecha ją... Dobra, nie zmieniam aż tak. Jak Nmecha miał dziesiątkę, to niech on ją ma. Amura będzie mieć tą siódemkę. E, Skov Olsen niech dostanie wtedy... Oj, misklik. Nie. E, Skov Olsen niech dostanie wtedy... Czy chcę mu dać jedenastkę? Nie, nie, nie chcę mu dać jedenastki. Nie chcę mu dać jedenastki. Nie chcę mu dać jedenastki. Dardai jak się rozwinął. Ja pierdzielę, no. On jest takim dobrym zawodnikiem, ale naprawdę nie ma dla niego miejsca. No nie ma miejsca. On nie ma, nie mamy dziesiątki, w sensie w formacji na dziesiątkę, a on na pomocy, na skrzydłach ma duże minusy, no. Bardzo bym chciał coś z niego zrobić, ale po prostu nie ma miejsca. Strasznie mnie to boli, ale choćbym chciał, to nie mam gdzie go tutaj zmieścić. Yy... Stiller dostanie... Jest tutaj na przykład ósemka wolna? Van Aken ma ósemkę. No to niech dostanie na razie dwadzieścia pięć. Kurde, ale bez kitu, no. Ten, zobaczcie, jak on wygląda, no. To ma taki potencjał ten gościu, chociaż teoretycznie znacznika nie ma. No ale mi się wydaje, że ja muszę go sprzedać. Mi się wydaje, że ja muszę go sprzedać. No bo naprawdę, no, nie ma miejsca po prostu na tego typu zawodnika. Szkoda. Słuchajcie, czekamy za ofertami. Ja jeszcze jestem w stanie sprzedać Koulierakisa, no bo to jest zawodnik, którego naprawdę, no, nie trzyma go tutaj za, za bardzo nic. Kto to jest?
Kojarzę tą twarz. Svanberg, no tak. Za dwadzieścia trzy miliony chodzi do Lombardi F C. Bardzo dobra wymiana, uważam. Jeżeli chodzi o linię pomocy. Uważam, że Stiller po prostu będzie lepszy. Na pewno będzie lepszy niż Svanberg, bo Svanberg jest słaby. <clears throat> Oferta za Hartmana. I nie wiem, czy tutaj nam się nie rozwiązuje w ogóle problem z tym Rote i z tym nowym Anglikiem. No bo Hartman to jest oferta z Bayernu. Ja już jedną ofertę odrzuciłem od Bayernu. Ofertę za Grabarę. No tylko, że to muszą być konkretne pieniądze. pięćdziesiąt. Słuchajcie, jeżeli oni nie są w stanie nawet porozmawiać, to nie mamy o czym tutaj w ogóle dyskutować. Ja rozumiem, że pięćdziesiąt to jest za dużo, ale jeżeli ktoś ci oferuje pięćdziesiąt, ty dajesz trzydzieści, jeżeli ty dajesz trzydzieści dwa, ktoś ci oferuje pięćdziesiąt, to się nie obrażasz, tylko mówisz, okej, to trzydzieści siedem, a ja wtedy mówię, nie, czterdzieści sześć. No i się dogadujemy mniej więcej przy czterdziestu dwóch i nikt nie ma problemu. Jeżeli oni strzelają w focha, to to jest ich problem, a nie kwestia tego, że ja tutaj podejmuję jakieś nierealistyczne decyzje. Takie jest moje zdanie. Eee, uuu, no proszę. Ciekawe oferty. Zobaczmy, słuchajcie, to musi... Ja wiem, że nie ma różnicy, gdzie go wypożyczę, ale uważam, że będzie fajna satysfakcja, jak będę widzieć, że on gra. A więc sprawdźmy sobie, jak wygląda kadra zarówno Lipska, jak i Borussii Dortmund na tej pozycji. Na lewej obronie Borussia Dortmund ma Franka, Kabara. Nie mają nikogo, w skrócie. To jest Szrot. To prawdopodobnie też. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry kierunek, żeby go tam puścić. Yy, a Lipsk? Lipsk kogoś na pewno będzie mieć. Yy, co tu się dzieje? Raum, Raum i Tagliafico. No to sprawa się wyjaśniła. E, puszczamy Rotę do Borussii Dortmund. Totalnie się tego nie spodziewałem, ale jak najbardziej możecie go wziąć, słuchajcie. Bez opcji wykupu. Ale jeżeli on się u was sprawdzi, no to droga wolna. Proponujcie jakąś kasę. Dobra, czekamy aż Rotę odejdzie. Czekamy aż zmieni pozycję ten nasz nowy prawy obrońca. Na razie tutaj się nic nie dzieje. No i oczywiście czekamy za ofertą za Koulierakisa, bo to jest zawodnik, którego ja z chęcią, no i proszę bardzo, na to, moi drodzy, liczyłem. Oferta z gigantycznego klubu mogę wyciągnąć do pięćdziesięciu sześciu milionów. Więc tutaj na spokojnie zaczniemy sobie od piąteczki. Ehm, no i tak. Czy wy macie kogoś ciekawego? Rudiger, Diomande. Hmm, ten Diomande byłby ciekawy, ale go nie puszczam raczej, co? No to też takie nierealistyczne by było mocno, uważam. Też pensję ma wysoką. Nie ma co tutaj się bawić. Skrzydłowi. Macie kogoś może? Na prawe? Na prawą stronę nie mają. Dobra. Do pięćdziesięciu sześciu możemy negocjować. Tak około. No to zaoferujemy pięćdziesiąt dwa i pół.
trzydzieści dziewięć. No i na tym polegają negocjacje. Bayern niech się uczy. No bo ja w tym momencie zejdę sobie o dwa i pół. Oni wejdą na czwórkę z przodu. Dokładnie. Wszystko zaplanowane. Ja im znowu zejdę dwa i pół. I myślę, że tutaj w okolicy ponad czterysta pięć się dogadamy. Proszę bardzo! Koulierakis za czterdzieści siedem i pół miliona odejdzie do Manchesteru City. W ogóle w rzeczywistości to też jest bardzo łakomy kąsek i dużo klubów się nim interesuje. E, słuchajcie. <clears throat> Bisseck powiedzieliście, że go bym nie, że nie mam go brać. Ale Krejci to jest, uważam, już świetny wybór. I na tym Krejcim chyba się skończy, co? Tak mi się wydaje. Krejci wygląda przepięknie. Bardzo dobry w wyprowadzeniu, bardzo solidny obrońca, e, silny w sensie, e, jeżeli chodzi o pojedynki jeden na jeden, bardzo dobry, no, komple-, kompletny obrońca właściwie. E, Lovro Majer. Oferta za Lovro Majera. Ja pierdziule. Jeżeli dojdzie do sprzedaży Koulierakisa, to uważam, że nie mam obowiązku sprzedawać e, Majera. Takie jest moje zdanie. Takie jest moje zdanie, tym bardziej, że odszedł Thomas. Tym bardziej, że odszedł Svanberg. Um, no, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, za ile się ku... Nie. Shit. O nie. Klauzulę chcą. Nie mamy innej opcji. To jest... Jaka lipa. Ale lipa, słuchajcie, co teraz zrobić? No bo to była opcja idealna, on mi się bardzo podoba. Jaka lipa. Masakra, no. No najlepiej ze wszystkich wyglądał Krejci. Przepięknie wyglądał, idealnie by tutaj się wpisywał. Kurde. No to teraz trzeba szukać zastępcy, bo ja byłem pewien, że ten Krejci przyjdzie i w ogóle rozwiąże wszystkie problemy, ale no niestety, niestety nie. No to musimy szukać zastępcy. Słuchajcie, ja następny odcinek nagrywam od razu po tym, więc niestety wasze propozycje, no nie będę w stanie ich zaimplementować w kolejnym odcinku, ale spróbujmy poszukać tutaj po Bundeslidze, może ktoś tu się znajdzie. Christopher Wu, no to jest zdecydowanie za słaby zawodnik, na pewno ciekawy, ale za słaby. Borussia to jest za dobry zespół, żeby tutaj w ogóle patrzeć na kogoś. A może tu w Augsburgu, no szukamy jakiegoś szefa, ale tutaj, no, widzicie, są tylko tacy zawodnicy o siedemdziesiąt dziewięć, ale to jest za mało, to musi być osiemdziesiąt jeden co najmniej. Co najmniej, bo to musi być kozak po prostu. Frankfurt, no jest Koch, ale może kogoś jeszcze mają. Eee, czemu wy nikogo nie macie w tym składzie? Co to jest za kadra w ogóle dziurawa? Frankfurt, co wy macie za obronę? Hertha, no to jest Beniaminek. No piszecie, żebym Hincapie wziął, ale to jest nierealistyczne, kurde, to jest Leverkusen. Oni mają Kubarsiego, ale oni grają na trójkę obrońców, także oni potrzebują wielu obrońców. Ale aż tylu? Kurde, aż sześciu kozaków? No aż tylu chyba nie potrzebujecie, no ale co, no Tapsoba im wezmę, no średnio. Hincapie, Kossounou...
Kurde, no nie wiem. Jak wygląda taki Hincapie? No Kosun nie wezmę, jest kozakiem ewidentnie. Tapsoba to samo, tak to samo, Cubarsi to samo. No ewident, ewentualnie ten Hincapie, ale to... Nie wiem, nie wiem. No jest to ich, ewidentnie ich taki piąty, no wydaje mi się, że szósty obrońca, no raczej, raczej Cubarsiego by nie wzięli, żeby był szóstym obrońcą, no. Ehm, no tu nie znam zawodników, ale bzdura, no przecież jak mogę ich nie znać? Nie mam pojęcia, jak oni wyglądają, bo się za bardzo na Bundeslidze nie znam. Kojarzę te nazwiska, ale nie jestem w stanie oszacować, czy to jest siedemdziesiąt siedem czy osiemdziesiąt jeden overalla. Ehm, Freiburg, zobaczmy. Zobaczmy tutaj, może... Ja pierdzielę, co to są za tłumy? Co to jest za zgromadzenie nielegalne? Mm, no nie. No tutaj nie. Tutaj nikogo nie ma. Werder. No zobaczmy, może ten Werder, może kogoś ukrywają tutaj, jakiś Wonderkid. Szczurs w sumie. Zobaczymy, jak on się prezentuje. Dodam sobie go do listy od razu. No ale ten Krejci tak mi pasował, nie? Serio. Ja już byłem przekonany, że ruszam po Krejciego i w ogóle yy, mam nawet lepszego zawodnika. Nie wiem, jak Kałak się rozwinął. No nie, tu osiemdziesiąt nie będzie. Yy... Lipa, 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 lipa. Kurczę. Union Berlin może. Może Union Berlin. Yy, a jak nie Union? Ej, wiecie co? A może ten? Jak on się nazywa? Mm, no nie, no zapomniałem teraz nazwiska. Ten z Interu, co teraz przeszedł do Fenerbahce, czy tam Galatasaray. Skriniar, o. Milan Skriniar. P S G. Chyba po niego pójdziemy. To będzie dobry ruch, uważam. Doświadczony, ale potrzebujemy doświadczenia. To jest, to jest kolejny sezon, gdzie mamy Champions League. Potrzebujemy doświadczenia. E, jestem tego pewien. Mamy lewego, mamy Skriniara. Trochę nasz skład się postarzał, ale też kupiliśmy ten młody talent e, na prawą obronę z Anglii. E, wzięliśmy też oczywiście tego Stillera, który jest młodszy niż Svanberg. No i teraz Koulierakis za czterdzieści siedem i pół odchodzi do City. Nie wiem, czy powinienem sprzedawać Majera. <clears throat> Naprawdę nie wiem. Uważam, że nie muszę. No uważam, że nie muszę. No ale tak wiecie, żeby nie było, porozmawiajmy. sześćdziesiąt muszą dać co najmniej, jeżeli go chcą. Dychę więcej niż proponują. Ehm, czekamy za scoutingami. Mamy kolejne odejście, prawdopodobnie jest to Rote. Tak jest, jest to Rote. No i słuchaj młody, no ty musisz się wziąć w garść. U nas nie dałeś rady, ale może dasz radę w Borussii. Aktualnie jesteś tam najlepszym lewym obrońcą, a więc moim zdaniem, no, e, no powinieneś sobie tam dać radę, słuchaj. Powinieneś sobie dać, dać tam radę. To nie jest byle jakie miejsce na wypożyczenie. Yy, dobrze, starannie je wyselekcjonowaliśmy. No i uważam, że, że może nam za to podziękować. Jeżeli nie Skriniar, to Szczurs. Dwie opcje. Dwie opcje mamy na obronę. I to już mi się podoba, że mamy, mamy jakiś wybór.
No bo yy, no tutaj nie ma takiego kozaka, no bo potrzebujemy takiego, wiecie, szefa totalnego, nie taki, że siedem dziewięć, osiem dziesięć, no nie, no to musi wlecieć osiem dwa, osiem trzy najlepiej. Ehm, dlatego tutaj szukamy kozaka. Sprzedajemy gościa, co ma osiemdziesiąt dwa, nie możemy kupić nikogo gorszego. No może osiemdziesiąt jeden, ale no nie mniej, nie mniej. Oferta za Pejčinovicia, wiecie co, on se zostanie. Niech tam e, jako szeroki rezerwowy. Skriniar ma osiemdziesiąt? Ja pierdzielę, jaki szrot. Jaki szrot, no to idziemy po Szczursa. Zna ligę. Ligę Mistrzów chyba poznał w Ajaxie, co? Nie wiem w sumie. Może poznał. E, dwadzieścia dziewięć, piętnaście procent i sobie wejdźcie tego Pejčinovicia. dwadzieścia pięć i w... Wimmera to wy możecie brać, jak najbardziej, ale do Wimmera to wybierzecie nie dwadzieścia, tylko dziewięć. No, jakby znajcie umiar, co? Znajcie umiar, bo to jest trochę przesada. Tu se weźcie nawet piętnaście procent. Ja wiem, że Szczurs to jest kozak. No okej, przemyślcie to na spokojnie, ale no, no nie przesadzajcie też, bo tu kurde pięćdziesięciu baniek za Szczursa to ja nie dam. Um, no a jak odejdzie oczywiście Wimmer, to trzeba będzie kogoś znaleźć za niego. No dobrze, słuchajcie. Renato Veiga odchodzi do Fenerbahce. Ciekawy transfer. My teraz mamy mecz z Aston Villą. A co się dzieje z naszymi tutaj zawodnikami? Schmidt zostaje. Majer oferta odrzucona. No to Bayern macie problem. No. Słuchajcie, tym zajmiemy się w następnym odcinku. Na dzisiaj to tyle. Siema.